Cześć, dzień dobry, witam Was w kolejnym vlogu. Cześć Patryk.
Cześć.
Dzisiaj jest piątek, trzeciego września, także już wkraczamy w etap jesieni i jakoś trochę nadal nie mogę się z tym pogodzić, chociaż pogoda, no nie mogę tutaj złego słowa powiedzieć, bo się poprawiła i cały tydzień zapowiadają przepiękne słońce. Dzisiaj tak samo jest, gdzie tu jest temperatura? dwadzieścia trzy stopnie są, dwadzieścia trzy i pół stopnia, także bardzo ładna pogoda i od razu człowiek jest po prostu bardziej pozytywnie nastawiony do życia. Także jedziemy na spacer, później ten pan idzie do barbera. Wczoraj też miałam wolne i praktycznie przez cały dzień projektowaliśmy szafy, bo za jakiś czas będziemy mieć spotkanie ze stolarzem, gdzie podejrzewam, że już będziemy raczej tak dokładniej omawiać, jak chcielibyśmy, żeby wyglądały wnętrza naszych szaf. Może Wam później pokażę. Jeszcze muszę do końca jakby te nasze projekty mm, wykończyć, opisać i wtedy myślę, że Wam pokażę właśnie, jak to będzie wyglądało. A tymczasem <laughs> stoimy w korku. Czemu? Jak takie piękne słońce. No i jedziemy gdzieś na spacer. Aha, jeżeli film Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę i koniecznie widzimy się w komentarzach. I już jesteśmy. <laughs> Zgadnijcie gdzie? Tak, zgadliście, idziemy na Stare Miasto.
Every moment tonight, they led me to you. Every single time you look at me, I lose it too. Why don't you come sit next to me? Let things happen naturally,
Znalazłam pierwsze jesienne listki i właśnie w takim pięknym miejscu zrobiliśmy nowe fotki, pierwsze jesienne, ale tu jest pięknie i tu jest taki klimat.
like it used to be.
Jesteśmy na kampusie U W. Zobaczcie, jak pięknie.
I don't wanna go and waste another day. Mess it up again, lost in my way. I'll be the one to have the highest price to pay. If I make it home tonight, may I hold you one last time? Let me hold you one last time. What if it's too late for me now? What if you gone to someone else?
Przyjechaliśmy właśnie do elektrowni Powiśle i idziemy obciąć tego pana. A idziemy tutaj do Izby Lordów.
Be the same, how can Make up for my sins.
Wczoraj kupowałam sobie te filtry na jesień z Insta księgarni i zobaczcie, co za pech. Ja oczywiście zapłaciłam sześćdziesiąt złotych wczoraj, dzisiaj już promka. Ech, ten filtr robi tak przepiękne kolory. Już jesteśmy po wizycie Patryka, wygląda jak nowonarodzony. E, a teraz chyba coś zjeść pójdziemy. Właśnie zaraz go zapytam, czy jesteśmy głodni. Chyba jesteśmy. Nowy Patryk przed wami. Ładnie. Przyszliśmy zjeść, e, zamówiliśmy sobie burgerki, zaraz wam pokażę zresztą. Fajna to jest ta strefa jedzenia. Cześć, dzień dobry, witam was. Dzisiaj mamy poniedziałek. Ja od rana miałam trochę spraw do załatwienia takich zdrowotnych, byłam u lekarza. Natomiast teraz e, umówiłam się na szybko, <laughs> dosłownie złapałam ostatni termin na brwi, więc zaraz idę na brwi. Idziemy właśnie po pyszne drożdżówki, może jakieś pieczywko. A idziemy tutaj, zobaczcie, jaka piękna piekarnia rzemieślnicza na Placu Konstytucji. I już wam pokazuję, co tutaj pysznego jest. Zobaczcie, jakie piękne drożdżóweczki. Bierzemy. Mamy już nasze pieczywko, super chleb, taki bałkański z orzechami i z morelami, także taki na słodko. I dwie drożdżówki, później wam pokażę, jak wyglądają. A teraz lecę na brwi.
How come the stars come to shine when it's dark? From so far away, show us where we are. What makes the sun go to sleep every night? And what's it dreaming of? I wonder. How come the sky sometimes hides behind clouds?
Hello, hello, ja już po brwiach i wyglądają jak zawsze pięknie, cudne są. Szkoda, że ten efekt nie zostanie ze mną na zawsze. A teraz idziemy korzystać dalej z pięknej pogody i idziemy do zoo. Lecimy. Ja sobie wezmę moją drożdżóweczkę teraz i zjem. Patryk już swoją wszamał, już wam pokazuję, jak wygląda. One są naprawdę takie potężne, więc może i Patryk się nią pożywi. O, zobaczcie, to jest naprawdę kawał drożdżówy, więc to nie ma co. <laughs> Patryk tam z tyłu płaci za parking. Robimy test smaku. Mmm. Pycha.
No i co, rozładował mi się <laughs> aparat, dlatego resztę nagram dla Was telefonem. Patryk właśnie płaci za parking i lecimy coś zjeść. Powiem Wam, że Patryk dosyć optymistycznie podszedł do tematu, bo stwierdził, że pójdziemy zjeść w Aioli, a ja sądzę, że jeśli znacie Warszawę, to wiecie, że to jest prawie niemożliwe. Sądzę, że będziemy stać w kolejce jakieś dwie godziny. Nie wierzę, słuchajcie. Udało się i nie staliśmy nawet minuty. Wow. Zwracam honor. Jesteś moim mistrzem, że wybrałeś na dzisiaj to miejsce, bo ostatnio jak tu byliśmy, to była kolejka.
Cool.
Tu zawsze jest kolejka.
No.
No to wybieramy. Zobaczmy, co my tu dzisiaj zjemy. Przyszło już nasze jedzonko i zobaczcie, mam <laughs> burgera z frytkami i z Doritosami, jakaś taka edycja. Mamy pyszne lemoniadki, a Patryk ma taką dużą pizzę. Cześć, dzisiaj mamy środę, dochodzi godzina dziewiąta, my zaraz wychodzimy z domu i jedziemy do Stalowej Woli, a dokładniej do mojego dentysty. Jakiś czas temu, no już kilka vlogów temu powiedziałam Wam, że będę wstawiać implant zęba i dzisiaj jest moje drugie spotkanie, na którym jeszcze samego zęba mieć nie będę, ale coś tam jeszcze będzie jakiś drugi etap robiony. Nie do końca się na tym znam, jak już to zostanie zrobione, to Wam opowiem, jak to wyglądało, czy bolało. Ja się strasznie stresuję. Całą noc nie spałam, e, stresowałam się, boję się po prostu, nie lubię dentystów, a tym bardziej takich. Ale dobra, jakoś to przeżyję. E, jak widzicie, ja już ubrana, zaraz będziemy jeść śniadanie. Dzisiaj tak totalnie na luzie, koczek, dres. Nałożyłam sobie tylko pod oczy płatki takie relaksujące, żeby nieco może lepiej wyglądać moje wielorybki. Przed nami jakieś ponad trzy godziny drogi, także spędzimy dzisiaj trochę czasu w samochodzie. To jeszcze Wam pokażę, skoro mam chwilę czasu, jak wyglądają te płatki. Tak wyglądają w środku te wielorybki. Super są i dają naprawdę fajny efekt takiego chłodzenia, odświeżenia, takiego relaksu. Tak jak Wam obiecałam, chciałabym Wam pokazać te nasze projekty szaf. Zrobiliśmy je samodzielnie na podstawie tego, co zostało nam zaprojektowane, ale samo wnętrze, no to już jest oczywiście nasza inwencja.
E, My skorzystaliśmy z programu IKEA, tam bardzo łatwo możecie sobie zaprojektować szafy i my to również zrobiliśmy. Problem tylko jest taki, że no wymiarów tam się nie da dostosować, są tam ustalone z góry segmenty i ich wymiary. Tak jak na przykład tam szafy mają wysokość chyba dwieście trzydzieści sześć centymetrów, nasze będą miały dwieście sześćdziesiąt jeden, więc no te rysunki są po prostu takie bardzo, bardzo poglądowe. I tak na przykład możecie zobaczyć, będzie wyglądała moja szafa w sypialni. Dalej mamy szafę Patryka, też wszystko pięknie pomierzone. Myślę, że to będzie naprawdę pojemna i fajna szafa. I w końcu nie będziemy musieli się kłócić o <laughs> przestrzeń w szafie, bo każdy będzie miał swoją. Tutaj mamy naszą szafę w korytarzu, tuż przy drzwiach. Mam nadzieję, że uda się właśnie ją w ten sposób em, zaprojektować. Mamy to szczęście, że naprawdę mamy bardzo dużo tego miejsca do przechowywania i wszystko może być na swoim miejscu i wszystko może mieć to swoje miejsce. Nie musimy się z niczym tak bardzo ściskać. Także w tej szafie nie będzie za dużo rzeczy, jak widzicie, będą y, praktycznie tylko ubrania. Ostatnia szafa, największa i <laughs> chyba taka, która najbardziej mnie cieszy, to już chyba jest ten wiek właśnie. Zobaczcie, to jest szafa, e, to będzie szafa w gabinecie i ona jest naprawdę ogromna, czteroskrzydłowa szafa, w której będzie cała, całe takie pomieszczenie gospodarcze tak naprawdę będzie się tutaj kryło, będą odkurzacze, pościel, ręczniki. E, wiecie, tutaj zobaczcie, przewidziałam też miejsce na suszarkę, na pranie, deskę do prasowania. I tak właśnie wyglądają nasze szafy. Dajcie koniecznie znać, czy może o czymś nie pomyśleliśmy. E, widzieliście, jak to wszystko opisałam, więc może coś Wam się rzuciło od razu w oczy, jakieś rozwiązanie lepsze. Dajcie koniecznie znać. Tak jak mówię, organizacja to jest dla mnie coś wspaniałego i już się nie mogę doczekać. Te szafy po prostu cieszą mnie jak nic innego.
Was it all just a dream, just all in my head? Floating rivers upstream, the things that you said. Tell me and be honest.
Cześć, ja już jestem po wizycie. Zupełnie Wam nic nie nagrywałam e, przed wizytą, bo tak naprawdę jechaliśmy, e, już byliśmy praktycznie na styk, bo jadąc e, natknęliśmy się na remont i dosłownie żadna nawigacja nie chciała tego remontu dróg ominąć i każda z uporem po prostu nas prowadziła w to samo miejsce, więc trochę pokluczyliśmy. W efekcie prawie się spóźniliśmy, ale na szczęście jednak się tak nie stało. Znaczy szczęście w nieszczęściu, bo po prostu jednak było opóźnienie i czekaliśmy ponad godzinę na tę wizytę.
Więc trochę się naczekaliśmy. Aktualnie jesteśmy na stacji, już wracamy do Warszawy, jeszcze pojedziemy do McDonalda, żebym mogła coś zjeść w nagrodę. Jeżeli chodzi o samą wizytę, to powiem Wam, że przebiegła bardzo, bardzo szybciutko. Ten drugi etap, nie wiem, no z, ile ja tam byłam, z dziesięć minut tak naprawdę, więc króciutko. Moje dziąsło zostało odsłonięte, żeby uwidocznić śrubę, którą miałam już wkręconą w kość. Implant podobno się przyjął bardzo dobrze, więc to jest na pewno pozytywna wiadomość, bo w sumie wiecie, że nawet nie pomyślałam, że mogłoby pójść coś nie tak. Jakby zupełnie nie martwiłam się, też nie miałam żadnych niepokojących objawów, ale też jakoś w ogóle nie przyszło mi przed wizytą do głowy, że sam ból na tej wizycie nie jest moim największym problemem, tylko to, że ta śruba wcale mogła się nie przyjąć, ale na szczęście się przyjęła i jest wszystko w porządku. Także to dziąsło zostało odsunięte, śruba została uwidoczniona i no nie do końca wiem, co się później działo. Na pewno miałam pobrane wyciski szczęki górnej i dolnej. E, to była taka pianka wpuszczona w formę i po prostu musiałam sobie to odcisnąć. Później robiłam jeszcze jeden odcisk ym, zębów, coś w stylu ym, zaciśnięcia takiej podgrzanej, ciepłej plasteliny. To było trochę obrzydliwe. No i mam wkręconą śrubę teraz w dziąsło. Także wygląda to dziwnie. Uczucie, jak dotykam językiem, też jest dosyć dziwne, ale do przeżycia, naprawdę. Trwało to jakieś dziesięć minut. Nie bolało bardzo, teraz schodzi mi znieczulenie, więc czuję, że coś mnie tutaj zaczyna boleć, ale od razu profilaktycznie wzięłam tabletkę przeciwbólową, więc myślę, że powinno być ok. Patryk bardzo mnie wspierał, był razem ze mną w gabinecie. Czy byłam dzielnym pacjentem?
No, w sumie tak.
I wpadam tylko na szybko, żeby się z Wami pożegnać. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Jeżeli tak, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, będzie mi bardzo miło. Jeżeli w komentarzu napiszecie, czy macie jakieś rady odnośnie naszych szaf i ogólnie, czy film Wam się podobał, może chcecie pogadać, bardzo chętnie z Wami pogadam w komentarzach. Uwielbiam, jak coś zostawiacie. A tymczasem ja się z Wami żegnam. Do zobaczenia, do następnego filmu. Pa!